No a przy okazji ten zapach, który się w domu unosi. No.
It's your life, just take it to droga do szczęścia. Wspaniała przygoda. Chcemy pokazać, że można dążyć do szczęścia na własnych warunkach.
Jesteśmy w Gdyni, poznamy kolejną pasję, pieczenie ciast. Maja się tym zajmuje. Chodźcie, widzę, ekipa jest cała głodna.
Dobra, Martyna, ja dzwonię, ty gadasz.
Dobrze.
7?
Tak, chyba 7. Dzień dobry, Maju, cześć, tu wygłodniała ekipa Kruger & Matz, łowcy pasji.
Moją pasją jest pieczenie i dekorowanie słodkości. Wszystko się zaczęło, jak byłam takim małym kajtkiem. I w sumie od poniekąd marzenia mojego brata, który chciał zawsze iść do szkoły gastronomicznej. Niestety się nie udało. Chodziło o to, że próbował mnie werbować w kuchni. No i niestety do czego jest młodsza siostra potrzebna? Ano do tego, żeby pozmywać naczynia. Siedziałam w kuchni, tam oho, co on robi, czasem dał mi pozagniatać to ciasto, no ale oczywiście radocha 100%. No i potem, wiesz co, ja muszę przypilnować tam w piekarniku, a ty to pozmywaj naczynia. I od tego się wszystko zaczęło. W takim razie bierzemy się do roboty. Tutaj mamy nasze narzędzia, tak?
Będę starała ci się pomóc.
Miski, proszę bardzo.
Ja.
Podstawowa zasada babeczek.
Tak.
To jest bardzo proste ciasto, ponieważ potrzebujemy składników suchych i mokrych, które tak, osobno i razem.
Osobno.
Całe ciasto.
Dobrze.
To nie jest tylko pasja, to już jest jakiś taki styl życia, to jest jakiś element życia. To jeśli cokolwiek się złego dzieje, wiem, że wchodzę do kuchni, wyjmuję moje gadżety. To jest taki moment, kiedy piekę to ciasto. Przestaję myśleć o tym, co dzisiaj nie wyszło, albo jeśli nawet ktokolwiek z moich bliskich, to jemu coś się stało, to on ma jakąś niefajną sytuację, to ja wchodzę do kuchni i to ja mu osładzam życie. Najbardziej w życiu stawiam chyba na rodzinę. To dzięki tym naszym najbliższym osobom mamy szansę realizować swoje cele i swoje pasje. Błagałam go, żeby nie oświadczał... Właśnie, dziękujemy. Błagałam, żeby mi się nie oświadczał walentynki ani nic takiego i widzisz, złamał mi serce. No ale co miałam powiedzieć? Nie, bo są walentynki.
Nie, nie dzisiaj.
<laughs> Koniec pokazu, ja mówię, dobra, pierniki już się piekły. Ja mówię, a, to już nic się nie wydarzy.
To już po ptakach.
I jak wyciągnęli ten piernik, mówi, tutaj wyciągam pierniki, no ale tu nam się jeszcze jeden piernik ostał, no bo tam staropolszczyzna i tak dalej, tak.
A, tak, fajnie.
A tu nagle napis z żoną. No to ja po prostu wryknę, już całego napisu nawet nie zdążyłam przeczytać.
O Jezu. Czyli nawet nie zdążyłeś Przemku nic powiedzieć. To samo powiedziało się po prostu.
No, także to nie chodzi o to, czy chcemy z kimś być. To chodzi o to, że nie chcemy bez niego żyć.
Tak, dokładnie.
I o to w tym chodzi, nie? No moment, sekunda, muszę wam uciec.
Lecimy jeszcze raz, robimy. No widzisz, ekipa chce zjeść. Tak, pachnie, pachnie. Ja po prostu nie chcę tracić życia na pracę, której nie będę kochać. A to jest po prostu coś, co we mnie jest, co ze mną współistnieje. Dzięki temu dużo znajomych zdobyłam. No wiecie, ciasta. <laughs> Mówię, tak jak mam gorszy dzień, ja pójdę do kuchni i wszystko mija. Warto znaleźć swoją pasję, szukać jej, bo ona na pewno gdzieś tam jest i ona może wam bardzo dużo dać. Ona może wam dać siłę do walki, nawet jeśli zwątpicie, to dzięki pasji możecie iść dalej i to ona wam pomoże przejść <laughs> przez całe życie i to tak jak chcecie, a nie tak jak wam każą inni. Maja Piechowiak, piekę i dekoruje słodkości. It's your life, just take it. Dzisiaj się śmialiśmy, że it's your muffin, just take it. <laughs>